Siemanko! Dzisiaj wskoczymy do biegowego rollercoastera i odkryjemy 4 filary dobrego treningu, które sprawią, że każdy bieg będzie jak szampańska zabawa i krok w kierunku waszych biegowych marzeń. Zapraszam! Pierwszy filar to cel. Niezależnie od tego, czy chcesz złamać rekord życiowy, czy szykujesz się na jakiś maraton, jasno określony cel to jak latarnia morska prowadząca twoje treningi do portu sukcesu. Drugi filar to różnorodność. To jak szwedzki stół w luksusowym hotelu dla twojego treningu. Mieszając długie wybiegania, interwały, cross trening, dodajesz swoim treningom smaku, niczym szef kuchni dodaje przypraw swoim potrawom. Trzeci filar progres. To jak eskalator do sukcesu, który nie zawsze jest włączony. Musisz sam stawiać kroki, żeby dotrzeć na sam szczyt. I pamiętaj, każdy krok to jest postęp, nawet jeśli czasem czujesz, że stoisz w miejscu. I czwarty, ostatni filar to jest regeneracja. To jak nocny sen dla superbohatera. Bez odpowiedniego odpoczynku nawet najmocniejsi mają takie słabsze dni. Czas regeneracji jest równie, jak nie nawet bardziej istotny niż akcja na trasie. A więc podsumowując, cel, różnorodność, progres, regeneracja. 4 filary, na których zbudujesz swój biegowy Everest. A więc możesz wszystko, kiedy masz plan. Gotowi do startu? Ruszamy z pomysłem?